I will kill Ivy for you.
Let's go, let's go. Nice.
And connectors.
Connector rotuje. One connector, connector.
Jeszcze jeden.
Ogólnie to była przesada.
Dead con. Dead short.
A, a wybieg uważaj. Sorry.
Chodź, kularko, wydupcymy go.
Fleszuję to na wprost. Kartę Patrz, palę go jak jest kanapka, poszedł.
Dead jungle.
One shot.
Triple, triple.
Guys, super. Nice shot.
I go. Nie no, jeszcze im takie rundy ugrywam. To będzie dogrywka jak chuj. Stream mówi, że jesteś goat, a mia mama miał streama? Miał chyba, bo patrzyłem. No, thank you, thank you very much, Scream, you're the best. Always.
Arsenal.
Backside.
Dead car.
Backside.
Backside picking simple. Dead. Nice, Marcus, nice, nice. Guys.
Dobrze trzeba być, kurwa, jebać ich wszystkich. I Goofiego najbardziej.
Tego śmiecia to ja już usunąłem.
Ja też, to samo, kurwa. Przecież jeszcze przeciwnik chuja, jestem taki chujowy, że nawet nie zamierzam.
Przejebałeś
Ty se... Dobra, wypierdalamy cię z Tomkiem ze znajomych, kurwa, i nie znamy się.
Janusz, masz przejebane.
Ja cię w domu gościłem, kurwa. Obiad ci...
Najczarniejszej liście, jaka istnieje teraz.
Co ty gadasz w ogóle, kurwa? Już teraz to przesadziłeś, jeszcze ze mną jedziesz, tak?
Tak. Jesteś, kurwa, masz, no nie wiem, taką kartę dostałeś, kurwa, że no nie wiem, Janusz, czy jesteś w stanie tutaj odbudować swój honor.
Chuj, zagramy bez ciebie, będzie przynajmniej, kurwa, mniejsza atmosfera.
Eee, pograj z Tomeczkiem.
Daj A W P jest golda. Domyślam się, że już nic ciekawego tutaj.
Drzwi.
Jeszcze jeden. Tak, nice. Podjeżdżają C T.
Tak. No i plecy z dżungli, wiedziałem, że nie złapiesz.
Lewo podlecisz.
Jest.
Ja mam downa.
D.
Klipujcie tą rundę. Klipujcie tą rundę, bo ja mi się mózg zlagował. A jak kurwa, no możesz się tele, teleport na plecy by wroga, nie możesz, by nie znaleziono bezpiecznej pozycji do teleportu.
A, bo ja miałem to samo, ja się teleportowałem na twoje plecy.
A ja się na twoje chyba.
Ty... Albo byłem tak przy ścianie, że się nie mogłeś teleportować, bo nie było miejsca. O kurwa!
To Markus.
What's up?
Masz małego?
Dużego bydlaka.
Nie wierzę.
Kazać?
Pierdolę.